Prawidłowa manifestacja marzeń, przykłady. W tym filmiku od razu przejdę do przykładów, jak prawidłowo manifestować swoje marzenia. Disclaimer, pamiętajcie, że Marcin nie jest alfą i omegą. Staram się jak najlepiej umiem w tym momencie, czyli te przykłady są dobre według mnie w tym momencie, na ten moment, moment po prostu mojej wiedzy, jaką mam teraz. Natomiast jak moja wiedza się tutaj jakoś bardziej skrystalizuje, jakoś bardziej połączę inne techniki, to będę starał się jak najbardziej to wszystko ulepszać, żeby niejako te, mieć, mieć jak najlepiej działające po prostu wersje tej manifestacji marzeń czy prawa przyciągania. Pamiętajcie, że to dla was ma, to ma tylko pomóc. To, to nie są manifestacje, które ja wykorzystuję na co dzień, bo ja akurat no, formułuję, wiecie, manifestacja to jest coś indywidualnego, więc musicie sami sobie sformułować. Te przykłady tylko pomogą po prostu skupić się na pewnych aspektach, które no, powinny, powinny pomóc. Powinny wam pomóc po prostu, jak swoją taką manifestację wytworzyć. I ta manifestacja marzeń, czy prawo przyciągania, czy wizualizacja y, ma działać dla was. I podam tutaj takie po prostu pewne fragmenty, na które warto zwrócić uwagę. Natomiast pamiętajcie, to nie jest wykładnia. Każdy może manifestować wszystko tak, jak chce. Manifestacja marzeń możecie z punktu religijnego traktować jako y, po prostu modlitwę. Czyli zamiast powtarzać w kółko, wiecie, modlitwę wieczorem. Ciekawe, czy w ogóle ktoś jeszcze modli się wieczorem. Może jakoś bardzo religijny osobie, jak byłem dzieckiem, no to mama mi kazała się modlić, ale ja tego nigdy nie traktowałem, wiecie, tak, no po prostu jak dziecko kazała mama, no to się modlił człowiek, natomiast robiłem to bez tego, bezmyślnie. No później oczywiście zrezygnowałem na starość, mam swoją wersję modlitwy, która w tym momencie tak naprawdę jest manifestacją właśnie marzeń, jest po prostu okazaniem wdzięcz-, wdzięczności za to, co mam już i proszeniem po prostu o więcej. No, dla mnie to jest forma modlitwy, dla kogoś będzie to forma po prostu manifestacji marzeń, nie ma znaczenia, jak to będziemy nazywać. Generalnie próbujemy po prostu porozmawiać z, ze sobą, z własną podświadomością i z czymś, co wydaje nam się, że jest ponad nami. Może to być nauka, może to być po prostu coś jeszcze niewyjaśnionego, a może to być Bóg. No każdy ma tutaj swoje. Pamiętajcie, że to wszystko musi wychodzić od nas bezpośrednio. To my musimy sobie stworzyć taką manifestację, formę modlitwy, jaką chcemy, co potrzebujemy w danym życiu, w danym momencie naszego życia. Więc pamiętajcie, to nie jest żadna wykładnia, tu mogą być błędy. To jest tylko coś, co po prostu ja tak zacząłem sobie rozpisywać, jakby tutaj prawidłowo wyglądały te, te przykłady tej manifestacji marzeń, które można po prostu, możecie sobie we własną modlitwę, zamiast w kółko, wiecie, powtarzać na przykład pacierz, Po pierwsze, jeśli modlicie się, to proponuję, zacznijcie, jeśli jesteście na tyle osobami wierzącymi, że faktycznie wieczorem na przykład odmawiacie pacierz albo idziecie do kościoła, to proponuję, skupcie się na tym, co robicie. Jeśli, bo ja nie będę tutaj, wiecie, wyprowadzał was z wiary, mam swoje podejście do religii, uważam, że to jest akurat polityka, natomiast uważam, że każdy człowiek musi w coś wierzyć. Życie bez wiary w cokolwiek, czyli niekoniecznie, wiecie, Boga. Możecie wierzyć w, po prostu w naukę, której jeszcze nie odkryliśmy, we wszechświat, w jakąś energię, która po prostu ten. Możecie wierzyć we własne, jeśli nie macie w cokolwiek, już w ogóle jesteście kompletnymi ateistami, to powinniście i tak wierzyć w samych siebie. I manifestacja marzeń, prawo przyciągania, czy wizualizacja, jakkolwiek byście to nie nazwali, to wszystko ma wspierać was w waszym po prostu takim, wiecie, próbie osiągnięcia lepszej wersji samego siebie, próbie osiągnięcia czegokolwiek w życiu. Bo teraz, wiecie, bardzo dużo ludzi, no niestety, ale Polska staje się takim krajem, w którym będzie tak jak na zachodzie, czyli większość ludzi nie będzie stać na, na przykład na kupno własnego domu, będzie musiało wynajmować dom, nie będzie stać na kupno własnego samochodu, będzie korzystać z carsharingów i tak dalej. Czyli widzicie, zaczyna się robić tak już, że będzie coś jak jest w Ameryce, czyli będzie grupka bogatych i będzie bardzo dużo osób biednych. Więc musimy pilnować swojego życia, musimy się motywować codziennie, musimy być wdzięczni, okazywać wdzięczność za to, co już mamy, a jednocześnie starać się próbować coś osiągnąć więcej, żebyśmy mieli coś własnego, żebyśmy po prostu czuli się lepiej sami z sobą. I właśnie manifestację marzeń wplećcie w modlitwę. Jeśli jesteście tymi osobami wierzącymi, chodzicie do kościoła, czy modlicie się, jeśli na przykład pacierz mówicie wieczorem, to przestańcie klepać to, wiecie, tak rytmicznie, tylko zacznijcie w to wierzyć, co mówicie. Bo to wam bardzo pomoże. Ja uważam, że wiara naprawdę pomaga, dlatego ja nie jestem anty, wiecie, antykościelny, taki antyklerykalny i tak dalej, bo uważam, że każdy człowiek ma prawo wierzyć, a nawet ma obowiązek wierzyć po to, żeby lepiej mu się żyło. Naprawdę życie z wiarą w cokolwiek jest lepsze niż, niż po prostu życie bez wiary w cokolwiek. I jeśli już naprawdę nie macie w co wierzyć, to wierzcie w siebie, wierzcie w siłę swojego własnego ciała, która jeszcze nie została odkryta. Chociaż i tak już, już dużo, jednak, jednak są jakieś tam, wiecie, przebłyski, tutaj jakieś materiały się pojawiają, książki, cokolwiek, ludzie dzielą się tą wiedzą i jednak, jednak nasze ciało jest bardzo potężne. Więc tak jak mówię, nawet jak w co, nie macie w co wierzyć, to wierzcie przynajmniej we własne ciało. W siłę własnego ciała, że potrafi się uzdrowić, że potrafi y, zmienić wasze negatywne nawyki, że potrafi, że dzięki w sile własnej podświadomości coś osiągniecie w życiu. Tu przechodzę do przykładów. Tu nie będzie przykładów, od razu mówię, finansowych, bo za długo by znowu ten filmik trwał, więc podzieliłem to na przykłady po prostu w przykłady finansowe podam w następnym filmiku, natomiast tu skupię się na wszystkich innych takich przykładach, nie, nie ten, nie, nie finansowych, jeśli ten, czyli tu nie będzie o bogactwie w tych przykładach, tylko będzie na, no, na przykład o sylwetce czy wadze. Mamy taką manifestację. Jestem szczupła, piękna i tak dalej. Ludzie sobie, wiecie, przyklejają karteczki samoprzylepne na lustrach i myślą, że to coś da. Przecież to jest życzeniowe. Co, co wy osiągniecie manifestacją, czy będziecie sobie powtarzać, kurczę, chciałbym być szczupły, jestem szczupła, jestem piękna. Co, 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 to, co to powoduje?
Nie wysyła to według mnie żadnego sygnału do wszechświata, nie wysyła to żadnego sygnału do naszego ciała, więc według mnie taka manifestacja marzeń, czy takie, wiecie, mówienie o no chcę być piękna, chcę być szczupła, ale nic, no co, co to daje? To, to jest takie puste. Więc na przykład, na przykład, na przykład, ja proponowałbym zamiast takich, wiecie, frazesów, jakichś tam hasełek motywacyjnych, stworzyć sobie manifestację własną, coś na zasadzie. Jestem wdzięczna, że trafiłam na Marcina, a czemu nie? Kryptoreklama moja własna. I dzięki temu dbam o swoje zdrowie, dietę i ciało. Dzięki czemu mam wspaniałą sylwetkę, piękną cerę i wyglądam młodo. Czyli manifestacja, według mnie, żeby była skuteczna, trzeba w niej okazać wdzięczność, czyli element wdzięczności powinien się pojawić. Tu będziecie wdzięczni na przykład, że dostałam wiedzę, że mam możliwości w ogóle, żeby ćwiczyć na przykład, nie wiem, stać mnie na karnet na siłownię. Czyli jestem wdzięczna za coś, dzięki temu, czyli na przykład, że stać mnie na ten karnet na siłownię, dbam o swoje zdrowie, dietę i ciało. Czyli widzicie, manifestacja to nie jest taka, że mam piękne ciało, jestem szczupła. Według mnie manifestacja marzeń prawidłowa, czy prawo przyciągania powinno mieć element, który oddziałuje na nas samych. Bo my manifestujemy zarówno do naszego własnego ciała, do naszej własnej podświadomości, jak i do wszechświata, czyli czegoś, jakiegoś wyższego bytu. Jak nie wierzycie w wyższy byt, to przynajmniej do własnego ciała po prostu manifestujecie. Czyli wy mówicie, aha, ja dbam o swoje zdrowie, dietę i ciało. To ja, czyli ja jestem wdzięczna za coś, mamy element wdzięczności, ja dbam o swoje zdrowie, ciało, dzięki czemu mam piękną sylwetkę i tak dalej. Czyli w czasie dokonanym mam wspaniałą sylwetkę, piękną cerę, wyglądam młodo i tak dalej, i tak dalej, bo dbam o swoje zdrowie, dietę i ciało. I to, taka manifestacja, jeśli będziecie ją odpowiednio czuć, to powinna się wam włączać za każdym razem, gdy nie chcecie właśnie dbać o swoje zdrowie, dietę i ciało. Ktoś, idziecie gdzieś, a zjedz, zjedz, zjedz placuszka i tak dalej. Nie macie ochoty na placka i tak dalej. Macie swoją manifestację marzeń, czy prawo przyciągania, czy co, jak cokolwiek nazwiecie to. Ja dbam o swoje zdrowie, dietę i ciało. Czy w tym momencie zjedzenie tego placuszka to jest to, jest to dbanie o moje zdrowie, dietę i ciało? Czy to jest zgodne ze mną? Bo w tym momencie, w tej manifestacji próbujemy wmówić sobie, bo manifestacja to jest taka, wiecie, no próba wmówienia sobie, próbujemy wmówić sobie, że my dbamy o coś, czyli że my ta, taką osobą już jesteśmy. A ponieważ jesteśmy tą osobą, to wszystkie nasze działania, te podświadome, zaczynają się zmieniać. Czyli podświadomie normalnie byście wzięli placuszka, zjedli, pójdziecie do sklepu, kupujecie batonika i tak dalej. Ale jak wy sobie to mówicie szczerze, z odpowiednią oczywiście emocją i tak dalej, to wy po kolei zaczynacie eliminować wszystkie złe nawyki. Na przykład nie wchodzicie w ogóle w alejkę ze słodyczami.
Nie, bo ja jestem osobą, która dba o swoje zdrowie i dietę i ciało. Jak wejdę w alejkę, to ja nie jestem... Ja na przykład nie wchodzę już w tym momencie w alejkę w ogóle ze słodyczami. Ja nie jestem już, ja nie jestem, to nie jestem ja. Dawniej oczywiście, o, jeju, ile ja słodyczy mogłem nakupić. I też problem, no bo cukier jest bardzo szkodliwy, cukier to toksyna, yy, po prostu powoduje stany zapalne w naszym organizmie, więc powinniśmy jak najbardziej unikać wszystkiego, co powoduje wzrost yy, cukru, po prostu glukozy w naszym ciele i wyrzuty insuliny. Więc wejście w alejkę na przykład w tym momencie ze słodyczami, czy patrzenie się na słodycze, wiecie, dzieci tak biorą i o jaki batonik, a, to, a jakbym to, a jakbym go pięknie zjadł. To już nie jest zgodne z moją, ze mną, z moją postawą. Ja to po prostu potrafiłem, udało mi się w końcu wyzwolić z tego i skoro to jest niezgodne ze mną, nikt mnie nie przekona, żebym po prostu złamał siebie. Bo to jest niezgodne ze mną. Więc nie kupuję słodyczy, bo to po prostu nie ten. To nie jestem ja. Dzięki czemu mam wspaniałą, piękną, no, no nie mam, no nie, nie będę was oszukiwał, że mam piękną sylwetkę i tak dalej, no muszę dbać o siebie niestety. Yy, teraz troszkę jakieś tam wirusowe zakażenie, nie bakteryjne, sorry, no to człowiek już nie ćwiczy, więc już się źle, gorzej człowiek czuje i tak dalej, cera też się pogarsza podczas choroby, więc no nie, chociaż ktoś mi ostatnio powiedział, że wygląda młodo, więc też mi to za, zaimponowała jakaś, yy, jakaś osoba, że po prostu tak potraktowała mnie, że jestem taki młody. Yy, dobrze, czyli jako ta osoba, którą sobie wmówimy w manifestacji, szukamy wiedzy, czyli możemy sobie tu powiedzieć na przykład dzięki temu szukam wiedzy na temat prawidłowej diety, prawidłowego odżywiania i tak dalej, i tak dalej. No mój kanał akurat, mam nadzieję, że kiedyś będzie tych filmików sporo i, i tak jak ja postaram się rozprawić z każdym tematem takim, żeby, żeby no było jak najłatwiej. No ale to bardzo długa droga do tego, bo to jest bardzo dużo tematów, a musiałbym gadać chyba całymi godzinami, nagrywać filmiki, wiecie, live'a bym musiał nagrywać w nieskończoności. Więc podzielenie tego jeszcze na jakieś tam, wiecie, sensowne filmiki, żeby to upchać w jakieś takie mniejsze, do piętnastu minut to jest bardzo ciężko. Dobra. Działanie, czyli starajmy się w naszych przykładach podać po prostu, w naszej manifestacji marzeń podać po prostu swoje własne działanie. To jest bardzo ważne, żeby skupić się na własnym działaniu, że to mówimy do naszego ciała. Ty, ty się skupiasz na tym, dbam o swoje zdrowie i efekty, na których chcemy się skupić. Czyli podajmy, że zależy na przykład, żebyśmy byli szczupli, czyli mam wspaniałą sylwetkę. I zamieniamy afirmacje, czy wiecie, manifestacje marzeń, czy prawo przyciągania, tak jak mówię, zwa-, można to zwać jak zwać, nie ma znaczenia. Zamieniamy na coś, co po prostu dla nas działa i żeby to miało te elementy. Weźmy na przykład chorobę jeszcze. Dziękuję, że pokonałem chorobę raka i tak dalej.
To jest bardzo dobry przykład na pokazanie, jak nie wolno robić manifestacji. Pamiętacie z moich wielu filmików, że po prostu my do słów mamy przyporządkowane pewne emocje. Jak ktoś słyszy rak, to po prostu to, ma to słowo ma dla nas odpowiednie znaczenie. Jak będziemy w kółko sobie powtarzać, dziękuję, że pokonałem chorobę raka i tak dalej, to niestety, ale skupiamy się na złych wyrazach. My nie możemy się skupiać w manifestacji marzeń na złych wyrazach, bo tak jak mówię, te wyrazy rezonu- rezonują po prostu w odpowiedni sposób, one wibrują. Czyli jak powtarzamy w kółko, nawet jak powtarzamy, że dziękuję, że pokonałem chorobę, no to nasz organizm niestety, ale choroba to choroba i możemy sobie sami wywołać chorobę w ten sposób. Dziwne, ale niestety nasze ciało, nie potrafimy tego jeszcze wytłumaczyć wszystkiego, ale tak to działa. Więc tu nie ma się nawet nad czym zastanawiać, wiemy, że tak to działa, jak nie wiecie, jak mi nie wierzycie, to poczytajcie sobie o efekcie placebo. Ludzie dostawali tabletki z, z cukrem, mówiono im, że to jest super lekarstwo na ich raka, badali ich przed, mieli raka. Zaczęli im podawać tabletki, yy, oczywiście jako placebo, oni byli w grupie kontrolnej i mówili im, że to jest lekarstwo, które ich wyleczy z raka. Byli wyleczeni z raka, ale faktycznie dostawali tabletki z cukrem. I robili badania, nie ma raka w organizmie, nie ma raka, po prostu rak zniknął. Co jest efekt placebo? Ale co się działo w drugą stronę? Powiedzieli im później, słuchaj, ale yy, to były tabletki z cukrem, to nie były, to nie było lekarstwo na raka. I rak się pojawiał z powrotem. Noż kurde, są na to badania naukowe, nie będę, wiecie, nie mam czasu, żeby, kurczę, cytować linki do ten, jak każdy chce, w dzisiejszych czasach naprawdę wchodzicie sobie gdzie chcecie i szukacie sobie badań i naprawdę znajdziecie potwierdzenie tego. To jest naukowo potwierdzone, ja to biorę po prostu za pewniaka, nie będę z tym dyskutował, bo wiem, że, te, że wiem, że pra, po prostu jest coś takiego i wierzę w siłę mojego własnego organizmu. Wiem, że jeszcze tego nie rozumiem do końca, wiem, że w, mało jest ludzi, którzy to, wiecie, roz, rozumieją, mało jest ludzi, którzy próbują to wytłumaczyć, jakoś połączyć to z nauką i tak dalej. Tu się, wiecie, wiąże jeszcze, no, gdyby, no to jest sprzeczne, wiecie, z Big Pharmą, z koncernami i tak dalej, bo no, gdyby wszyscy się leczyli sami za pomocą własnego ciała, no to nikt by nie kupował lekarstw i tak dalej. Także pamiętajcie, pomijamy tutaj te złe słowa, czyli nie skupiamy się na chorobie, tylko skupiamy się na zdrowiu. Skutki choroby czy sposoby leczenia. Tu też, czy skupimy się na tym, że mamy jakąś chorobę, coś nam się dzieje, czy lepiej się skupić na sposobach leczenia tej choroby, czyli że na przykład coś robię w tym kierunku. Lekarz czy wiara, czyli czy wierzymy, że to lekarz nas wyzdrowił, czy wiara w Boga nas wyzdrowiła, czy nasze własne ciało wyzdrowiło, czy wierzymy w to, co lekarz nam powie. Bo lekarze może teraz troszkę bardziej są świadomi, ale lekarze mówią pacjentom, ma pan raka, ma pan trzy miesiące życia i ludzie przyjmują to jako wyrok śmierci, po prostu tak, faktycznie za trzy miesiące umrę.
I to jest bzdura. Lekarze muszą być bardziej odpowiedzialni, mówiąc pacjentom. Oczywiście trzeba przedstawić, wiecie, pacjentom szczerą prawdę, ale nie wolno zabierać nadziei. Bo pamiętajcie, nadzieja umiera ostatnia, więc nie możemy tutaj pozwolić, żeby lekarz, my musimy sami sobie pracować. Cokolwiek nam lekarz powie, lekarz nam powie, to jest choroba śmiertelna, czy coś tam. Nie. My potrafimy wyleczyć się z tego. Mi lekarz powiedział, że nie dam rady coś tam usunąć z organizmu. Ja nie wierzę w takie rzeczy. Ja po prostu powiedziałem, dobra, spokojnie, ja spróbuję sobie moją metodą postów i tak dalej, spróbuję autofagii, spróbuję oczyścić organizm po prostu w inny sposób niż leka- lekarz twierdzi, że nie da się. A ja wierzę w to, że dam radę. I wydaje mi się, że idę w dobrą stronę i wszystko, organizm wraca, że tak powiem, do po prostu warunków takich naturalnych, jak powinien funkcjonować od samego początku, gdybym nie zniszczył go przez, wiecie, moje młodzieńcze życie. Innym się udało, to czemu nie tobie? Jeśli słyszeliście masę przykładów o tym, że ktoś pokonał chorobę, więc dlaczego miałoby się tobie nie udać? Jest wiele przykładów tego, że ludzie w cudowny sposób wyzdrowieli z raka, to tobie miałoby się nie udać? Tylko trzeba mieć odpowiednią manifestację. Czyli ja na, przy-, na przykład wymyśliłem coś w tym stylu. Dziękuję, że jestem pełen zdrowia, energii, sił witalnych, a miłość i dobroć bliskich oraz Boga, czy tu cokolwiek wierzycie, wspiera moje działania w dbaniu o mój umysł i moje ciało każdego dnia. Czyli cała ta manifestacja skupia się na zdrowiu. Tu nie ma wspomnienia o chorobie. I jest wdzięczność, czyli dziękuję, że jestem pełen zdrowia. Jest skupienie na mnie, czyli że jestem, mam zdrowie, energię, siły witalne. Miłość i dobroć bliskich, czyli skupiam się na tym, że faktycznie moi bliscy mnie kochają, są dla mnie dobrzy. Oraz Boga, czy tutaj wstawiacie co chcecie, wspiera moje działania. Pamiętajcie, ja uważam, że w manifestacji marzeń musi być jakiś efekt odniesienia się do naszego organizmu. Bo takie samo, wiecie, no jestem zdrowy, jestem zdrowy, to jest to samo co z, ze schudnięciem. Guzik to wam da. To nic nie da. Według mnie to jest po prostu takie durne gadanie, tylko powtarzanie, wiesz, dlatego ja nie, ja nie lubię takiego, wiecie, klepania w kółko tego samego. Na przykład zdrowaś Mario, no co mi to ma dać? To, to jest, wiecie, no próbują tam wmówić ten, ale to... No nie, no zróbmy sobie modlitwę, zróbmy sobie medytację, manifestację marzeń, prawo przyciągania, cokolwiek. Naszą własną afirmację, która jest przez nas stworzona dla nas w danym momencie to, co potrzebujemy. I czujmy to. Czyli tutaj widzicie, odczuwam miłość, dobroć bliskich oraz moje działania. Są moje działania w, w tym. Bo często ludzie są chorzy i po prostu, a dobra, lekarz kazał tam tabletki, próbują przynajmniej te tabletki zażywać, a i nie zawsze, wiecie, z tymi tabletkami do końca jest, a nic już własnych działań nie mają w tym zakresie. A jakie jest pierwsze działanie, gdy macie chorobę? Trzeba otworzyć internet i szukać po prostu wszystkich tylko i wyłącznie możliwości, żeby wyleczyć chorobę. Dlaczego mamy się poddawać chorobie? Dlaczego mamy wierzyć lekarzowi, jeśli lekarz nam powie, że nie da się tego na przykład wyleczyć? Wszystko się da wyleczyć. Nasze ciało jest potężne. Dlatego w naszej manifestacji muszą być też nasze działania. Czyli coś robimy, żeby po prostu yy, dbać o własny umysł, ciało każdego dnia.
Czyli jem prawidłowo, zażywam te lekarstwa, jeśli muszę zażywać o odpowiednich porach i tak dalej. Czyli skupiamy się na zdrowiu, mamy miłość, dobroć bliskich ludzi, dzięki czemu się czujemy lepiej i mamy nasze działanie. Czyli uważam, że, na przykład, że taka manifestacja jest zdecydowanie lepsza niż, niż po prostu takie, wiecie, puste gadanie. I jeszcze może omówię tylko dla, za kogoś, a tam... Ej, no zejdzie znowu, no widzicie, znowu dłuższy filmik. Ach. W każdym razie, wiecie co, może przerwę ten filmik na tym momencie, bo tu mi znowu zejdzie z piętnaście minut na omówieniu, więc jak, jak prezentować manifestację za kogoś, to po prostu omówię osobno, bo to jednak zejdzie, widzę, że tu już, tu mi zejdzie naprawdę długo, a tu już jest dziewiętnaście minut filmu. Dobra, w tym filmie to wszystko, w następnym filmiku będzie o manifestacji za kogoś i jak się modlić za kogoś i w kolejny będzie jeszcze jak manifestować swoje bogactwo. Dzięki, cześć.